Siemanko mordeczki, dzisiaj wielki dzień, wylatuję do Bułgarii, zobaczycie, jak w Bułgarii gra się w Pokemon Go. Jadę na urlop z rodzinką, ale odcinki będą trafiać na kanał. Jeśli chodzi o Fortnite'a, tutaj live'y pojawią się najwcześniej za tydzień w niedzielę, no bo w piątek dopiero przylatuje nowy Community Day. Jest w sobotę, także będzie ciężko to ogarnąć, ale myślę, że od niedzieli zaczynamy z Fortnite'em. Słuchajcie, co w dzisiejszym odcinku, między innymi lecimy do Bułgarii, do hotelu Kotva, no i pokażę Wam, jak to miejsce wygląda, jak tam gra się w Pokemony. Na początek parę nowych informacji ze świata Pokemon Go oraz rozwiązanie konkursu. Na to chyba wszyscy czekacie, także zapraszam do oglądania. No i zaczynamy. No i jestem już po odprawie, także możemy przejrzeć na spokojnie sobie Go Huba, zobaczyć, jakie są nowości w grze. No i 3 sierpnia Community Day, tym razem na Ralsa. Rals tutaj otrzyma błyszczącą formę, czyli będzie do zdobycia w wersji Shiny od 16 do 19, 3-godzinne okienko czasowe, 3-godzinne lury, no i 4 razy skrócony dystans do jajek, także całkiem spoko, myślę, można te jajka sobie wcześniej powykluwać. Słuchajcie, jeszcze jedna informacja, jeśli chodzi o zespół R. Zaatakował nasze Pokestopy, chcą wykraść nam itemy właśnie z tych Pokestopów, także od 25 do 1 sierpnia zespół R będzie częściej pojawiał się na Pokestopach, no i dodatkowo Koffing oraz Ekans możecie dorwać właśnie te dwa Pokemony w wersji Shiny. Jeśli chodzi o Pokemony na gymach, na rajdach tieru pierwszego, drugiego, trzeciego oraz czwartego, tabelkę wyświetlam wam gdzieś tutaj z boku, żebyście mogli sobie ją przejrzeć, jak to wszystko wygląda. Oczywiście jeśli chodzi o Field Research Special, czyli po prostu te nasze questy także się pozmieniały. Aktualnie wiemy, jakie questy będą, dlatego całą tabelkę tych wszystkich questów oraz nagród wyświetlam wam także z boku, żebyście mogli zobaczyć, jakie poszczególne nagrody, za jakiego questa możecie sobie dorwać. Nie są to jakieś dobre nagrody, no ale możecie dorwać różne Pokemony za wykonywanie questów, w tym Pokemony Shiny, także całkiem spoko. Przyznam się szczerze, jeszcze nie walczyłem z zespołem R, nie wykonałem specjalnych questów, trzymię to właśnie na Bułgarię, połapię sobie tam Shadow Pokemony, bo przypominam, że jeśli wygracie walkę z zespołem R, otrzymacie możliwość złapania właśnie Shadow Pokemona, także zobaczymy, jak mi tam pójdzie. No i słuchajcie, jeśli chodzi o konkurs, bo na to na pewno wszyscy czekają, to jeśli się nie mylę, bo zapomniałem mojej ściągi, miałem to wszystko zapisane, ale została kartka w domu, tak żeśmy się spieszyli, że zapomniałem po prostu o tym. Ale tak, jeśli chodzi o pierwsze miejsce, Sebidi trafił idealnie w Pokemona, którego dorwałem w wersji Shiny. Oczywiście chodzi o Mudkipa. Drugą osobą która trafiła, jest Shogo XDXD. No i trzecią osobą jest Królik Trusia. Królik Trusia pomylił się tylko o 5 CP. No a jeśli chodzi o Shogo, no to pomylił się o 1 CP, także zwycięzcom gratuluję, te wszystkie nagrody wyślę po powrocie. Prośba dla Was, wyślijcie Wasze dane kontaktowe do wysyłki, czyli adres, imię, nazwisko, żebym mógł przekazać Wam te wszystkie nagrody, które obiecałem. Na pewno do Was trafią, także myślę, że gdzieś w poniedziałek, w przyszłym tygodniu powysyłam te nagrody. Myślę, że szybko je dostaniecie. No i będzie całkiem spoko. Generalnie teraz na Ralca nie będzie żadnego konkursu, no bo wiecie, wyjeżdżam, także nie zdążę się przygotować. No ale myślę, że jakiegoś live'a tutaj z terenu sobie odpalimy już w Bułgarii. No i oczywiście odcinki spróbujemy sobie powalczyć ze zespołem R, no i zapolować na Shadow Pokemony. A teraz słuchajcie, już powoli idę na odprawę już typowo do samolotu, także widzimy się już w Bułgarii. No i właśnie dojechałem do hotelu, odebrałem klucze w recepcji, no i jestem już w moim pokoju, załączyłem poksy, no i na początek klują nam się 3 dziesiątki, także zobaczymy, co z tych dziesiątek nam poleci, no i sprawdzimy, czy na terenie właśnie tego hotelu jest jakiś Pokestop, jest jakiś gym, powinien być przynajmniej jeden z tego, co się dowiedziałem. Mamy Slakota, 537 CP, no i już widzę Pokestopy, no i jeden przejęty przez drużynę R, także szłoby teraz tam podejść i z nimi powalczyć, no ale wiecie co, w sumie jest 1:30 w nocy, jestem zmęczony, zajmę się tym wszystkim jutro. Mamy kolejnego poksa, szkoda, że nie shiny, no i ostatnie nasze jajo, 10-kilometrowe oczywiście, no i zobaczmy, Dratka, szkoda, że dratka, szkoda, że nie shiny. No i słuchajcie, jak widzicie, tak wygląda właśnie Pokestop przejęty przez drużynę R. Do niego wystarczy tutaj podejść. Szkoda, że nie jestem troszkę bliżej. Wtedy bym do niego sięgnął i mógłbym tutaj z hotelu powalczyć, a nawet odpalić lura. Zobaczcie, co się dzieje. Na terenie hotelu mamy tutaj dwa Pokestopy. Tam jest trzeci za gymem, czwarty i piąty. Także na terenie właśnie tego hotelu mamy 5 Pokestopów, no i dwa gymy w dodatku mojego teamu Valoru. Także tutaj jutro wybiorę się pokręcić tymi Pokestopami, no i powalczyć z drużyną R, jeśli oczywiście się pojawi na którejś z tych czterech Pokestopów. No i przejdziemy się może gdzieś w głąb miasta, powykonywać właśnie te questy specjalne, o których wspominałem wcześniej. Jak widzicie, jeszcze nie zacząłem, no ale pierwszy quest jest bardzo szybki, bo trzeba zrobić tylko 5 power-upów, no i ewoluować dwa Pokemony, także to ogarniemy z samego rana. Ja już nie przedłużam, słuchajcie, idę, kładę się spać, no i widzimy się jutro rano na śniadanku.
No i słuchajcie, wstałem z samego rana, byłem już na śniadanku, odpaliłem poksy, no i kluje nam się piąteczka, także zobaczymy, co z tej piątki poleci. No i za chwilę zobaczymy, jakie jest rozmieszczenie tutaj właśnie tych pokestopów. Czy daleko będę musiał iść do pierwszego z nich? On jest chyba przede mną, jak się nie mylę. Ekans, może być shiny, także sprawdźmy go sobie. Nie. Fajnie by było dorwać jakiegoś Pokemona shiny właśnie tutaj z Bułgarii. No i zaczekajcie, zbliżamy się. Muszę troszkę iść. O, do gyma. W tamtą stronę jest gym, także sobie podejdziemy. Przy okazji dołożymy się do tego gyma z tego względu, żeby wiadomo, coinsy pozbierać. A propos coinsów, no to w sklepie jest eventowy box. Zaraz zobaczycie, jak on wygląda. 8 max potionów, 3 super inkubatory, no i 12 max revive'ów. Max revive'y już mówiłem na poprzednich odcinkach, za bardzo nie są potrzebne, no ale inkubatory całkiem spoko. Słuchajcie, ja sobie odłożyłem już 2182 coinsy, także możemy sobie wziąć, przejść do sklepu i widziałem boksa idealnego dla mnie. Może na chwilę tutaj sobie staniemy. Był to chyba Ultra Box, jak się nie mylę. Dokładnie ten. 14 premium raid passów, 8 super inkubatorów, 6 star piece'ów, no i 6 max revive'ów. Te max revive'y sobie wywalę, no ale premium raid passy oraz super inkubatory oraz star piece'y. Te trzy rzeczy bardzo mi się przydają. Z czego w jajkach możecie aktualnie dorwać takie Pokemony, które właśnie Wam się tutaj wyświetlą i te super inkubatory będą mi potrzebne. Może zrobimy sobie jakiś maraton wykluwania jajek właśnie tutaj z tego miejsca, z Bułgarii. No i kupujemy oczywiście tego boksa. Jeszcze 702 coinsy zostały, także przydają się na kiedy indziej. Może sobie plecak tutaj wzmocnimy czy coś. Jestem już obok pierwszego gymu. No i trzeba zaznaczyć moją obecność tutaj w tym kraju. Także może shiny Mamoswine ląduje do tego gyma. Oczywiście odznaka. Zakręcimy sobie pierwszy raz w dniu dzisiejszym i wbija nam się szósty day streak. Także całkiem spoko, słuchajcie, jest dużo rzeczy do roboty. Stempel odbieram dopiero jutro. Już rano, jak wstałem, po prostu odebrałem sobie z 27, czyli jutro będzie box do odbioru. No i słuchajcie, myślę, że jutro zrobimy sobie może takiego próbnego live'a tutaj z terenu hotelu. Jest tutaj Wi-Fi. Mam nadzieję, że podoła tym wymaganiom tutaj YouTube'a, żeby nic nie tło. Jeśli nie, przejdziemy na mój po prostu internet krajowy, no i zobaczymy, czy ten da radę. Mam nadzieję, że wszystko się uda. O której godzinie tego dokładnie Wam nie powiem. No ale jest jeszcze jedna rzecz do roboty. Mamy specjalne questy, o której mówiłem w dniu wczorajszym.
Mamy zewoluować dwa Pokemony, no i Power Up 5 razy, także mam tutaj gdzieś Snorlaxa 100% IV. Zaraz go sobie znajdziemy oczywiście. No i to jest ta stówka. Zawsze jak są jakieś questy, robię mu power upy. No i jak widzicie, pierwszy power up i chyba koniec. Nie, jeszcze jeden idzie zrobić. Zobaczymy, ile ten Snorlax na 40 levelu ze 100% IV ma. No i chyba to było wszystko. 3225. No i teraz słuchajcie, nie wiem, którego poksa sobie zrobić. Może zrobimy tak, że sprawdzimy setki. Może którąś z setek sobie zacznę już po prostu maksować. Czyli wbijamy 4. No i naszą gwiazdkę. Czekajcie, muszę ją tylko znaleźć. Tu jest, ok. Tutaj Zapdosa mamy zrobionego na maksa, Machampa na maksa, Tyrki na maksa. O, mamy coś takiego. Mamy Gyaradosa. 100% IV 1937. Nie jest to najmocniejszy Pokémon, odkąd jest Kyogre. No ale nie zaszkodzi go sobie wzmocnić. Lecą power-upy, także jeden, drugi, jeszcze dwa razy i pierwszą część questa będziemy mieli już za sobą. Także 4, jeszcze jeden. No i nasz Gyarados już będzie miał 2131 CP. Na spokojnie go sobie będę wzmacniał. Także słuchajcie, mamy zewoluować dwa Pokemony, także bierzemy się do roboty. Myślę właśnie, którą ewolucję zrobić, no ale nie będziemy chyba tutaj za bardzo kombinować. Lecimy z Geodude'em. Także jedna ewolucja, za chwilę zrobimy drugą. Odbierzemy pierwszy etap questów, no i zobaczymy, czy gdzieś w pobliżu czai się drużyna R, z którą będzie można powalczyć i tym samym uzyskać tutaj Shadow Pokemona. Te Shadow Pokemony bardzo mi się podobają. Można je oczywiście oczyścić i zyskać większe IV, które mają po schwytaniu, ale tego nie będę robił. Zostawię sobie właśnie takie Pokemony nieoczyszczone. Z tego względu, że bardzo mi się podobają. Chyba że będę miał dwa, to może się tym pobawię. Jak na razie będę zbierał tylko Shadow Pokemony. No i zobaczymy, co uda mi się tutaj dzisiaj dorwać. Druga ewolucja leci, także pierwszy etap questów mamy już właśnie za sobą. No i sprawdźmy, jakie tam są nagrody za wykonanie właśnie tego questu. Przechodzimy od razu te nasze questy. Mamy pierwszego tajemniczego Pokemona. Szkoda, że nie shiny. Szkoda, że nie shiny. Oczywiście te Pokemony mogą być shiny z questów. Jest to oczywiście losowe. Kurczę, dałem mu akurat Pineappa. No trudno, może się złapie na najsie. I za chwilę odbierzemy drugiego Pokemona. Zobaczymy, czy będzie shiny. Pierwszy złapany.
No i jeszcze mamy drugiego, zanim odbierzemy te wszystkie nagrody. W kolejnym, a też nie shiny, szkoda, szkoda. Dobra, łapiemy go może z goldenką. W kolejnym etapie questów trzeba chyba zawalczyć ileś razy z drużyną R. Wy już to widzieliście wcześniej na tym odcinku, także wiecie dokładnie, co tam jest. Ja aktualnie nie mam takiej ściągi przy sobie, także słuchajcie, po prostu trzeba dokończyć te questy, no i sprawdzić, jakie są kolejne. Oczywiście sprawdzimy sobie, czy drużyna R kradnie itemy z któregoś z pokestopów tutaj w poblisku. No i spróbujemy z nimi zawalczyć. Mamy tutaj kolejnego Ekansa, zaraz go sobie sprawdzimy. No ale drużynę R tutaj niestety nigdzie nie widać. Może później natrafię na nich. No i słuchajcie, odbieramy sobie 1000 Stardusta, punkty doświadczenia, nagrody, kolejne spotkanie, to wszystko przewiniemy standardowo. No i złap dwa Shadow Pokemony oraz przeprowadź 3 walki z Go Rocket. Także musimy znaleźć drużynę R, no i przeprowadzić 3 takie walki, 3 takie spotkania. Oczywiście wszedł nowy system walk, jeśli chodzi o PvP. No jest dobra okazja, żeby go sprawdzić. Na dzień dzisiejszy nie grałem z tym nowym systemem, także zobaczycie, jak pierwszy raz mi pójdzie. No i słuchajcie, dalej jesteśmy na terenie mojego hotelu. Generalnie w hotelu mamy taki aquapark dla dzieci. Bardzo fajna sprawa, powiedziałbym, super sprawa. Dużo zjeżdżalni, parę basenów, oczywiście bary z przekąskami, można wziąć coś do picia. No i słuchajcie, żadnego Pokestopa z drużyną R nie udało mi się jak na razie dorwać. No ale zróbmy sobie dwa wpisy w Pokédex. Właśnie ten Pokémon płci męskiej i żeńskiej ewoluuje dwa różne Pokémony, także zrobimy sobie dwie ewolucje, dwa wpisy do Pokédexu. A tymczasem przejdę się tutaj, no i zobaczę po prostu, jak tutaj wygląda ten cały aquapark. No bo wiadomo, przyjechałem tutaj z rodziną, no i dzieci na pewno będą chciały tutaj przyjść. Także mamy pierwszy wpis do Pokédexu, lecimy z kolejnym Tutaj wchodzimy na kolejną zjeżdżalnię, tutaj już widzę taka większa. Wczoraj wieczorem troszkę się tutaj przeszłem, no i wiecie, zorientowałem się co i jak w tym hotelu. Dużo opinii czytałem na temat jedzenia w Bułgarii, no i różnie to było. Jedni narzekali, drudzy chwalili. Ja słuchajcie, jestem dopiero po śniadaniu. Mamy kolejny wpis do Pokédexu. No i wiecie co, było całkiem spoko, także nie ma najgorzej, wiadomo, potrawy, jesteśmy troszkę inaczej przyzwyczajeni, jeśli chodzi o jedzenie, dlatego lepiej jest sobie tam przysolić czy przypieprzyć troszkę. No ale ogólnie da się zjeść i jest ok, jest dobre jedzenie. Zobaczymy, jak będzie wyglądał obiad, no i kolacja. Słuchajcie, kolejne dwa wpisy w Pokédex, no i mamy tutaj dwa Pokestopy. Także kręcimy kolejnymi dwoma, do tego będę musiał troszkę podejść. Mamy Koffinga, może być w wersji shiny, ten niestety nie jest. Mam nadzieję, że tutaj w Bułgarii uda mi się przywieźć jakiegoś Poxa w formie shiny. Na pewno spotkam gdzieś drużynę R, żeby dokończyć te questy. Jutro wybieram się na miasto, także myślę, że powykluwamy sobie w jutrzejszym odcinku jajka. Zobaczymy, co z tych jajek poleci. Tymczasem Koffing już złapany. Słuchajcie, jak na razie w mojej okolicy nic się nie dzieje, nie wyskoczył zespół R, nie okrada nas z Pokestopów. Akurat w tym miejscu. Jutro wybiorę się na miasto, poszukać właśnie tego zespołu R, pokręcić nowymi Pokestopami, no i oczywiście pograć w Pokemon Go, połapać jakieś nowe Pokemony, powykluwać jajka. To będzie w przyszłym odcinku. Myślę, że odcinek powinien trafić na kanał za 3-4 dni, z tego względu, że jutro planuję odpalić live'a tutaj z hotelu. Odpalimy jakieś lurki, odpalimy insensy, może tak coś się trafi. Fajnie, bo, że tak powiem, w kupie są dwa Pokestopy plus insens, to mamy 3 Pokemony co 5 minut. Całkiem spoko opcja. Mordy, subskrybujcie kanał, dołączajcie do grupy na Facebooku Bonkol12, Niantic Games. No i jutro odpalamy próbnego live'a. Mam nadzieję, że wszystko wypali. Pogadamy sobie na live'ie, a tymczasem ja żegnam się z wami. Do zobaczenia. Cześć!